Witam już z terenu. Wyjechaliśmy troszeczkę podocierać Stelsa. Jak widzicie, Ala już jeździ. Układamy powoli pasek. Sprawdzimy tutaj troszeczkę go w terenie, jak sobie radzi. Ale jeszcze nie za mocno, żeby za szybko nic nie zepsuć. Także oglądajcie, będę powoli wrzucał jakieś materiały. Tylko zrobię to w takiej formie, że będę nagrywał jakieś tam materiały, to co mi się przypomni, to co mam do powiedzenia, nagram i potem jak uzbieram już trochę, to wtedy to razem jakoś tam skleję i dopiero wrzucę. Także śledźcie, jak będzie sobie Stels radził. Heja! Pierwsza krótka przejażdżka za nami. Dzisiaj zrobiliśmy, jak widać, 70, no powiedzmy 2 km. Jak na razie wszystko jest w porządku. Z takich rzeczy, które mogę powiedzieć na teraz, no to oczywiście bardzo komfortowe zawieszenie. Dość mocne hamowanie silnikiem tam, gdzie jeździliśmy na takiej oblodzonej nawierzchni, to puszczenie gazu powodowało blokowanie tylnych kół i to dość mocne. Co jeszcze? A, zapomniałem pokazać, bo tutaj w tym schowku przecudownym jest nawet oryginalny komplet narzędzi. Temperatura paska utrzymuje się tak około 50 stopni, tylko tyle, że mamy teraz na minusie, podejrzewam, około 2-3 stopnie. No więc wracamy do domu i do następnego.
A ja ponownie w aucie. Mam kilka informacji tutaj o Stelsie. A nie zawsze trzeba wszystko mówić z terenu, bo jak chcę pogadać, to niekoniecznie musi być quad w tle. Z rzeczy, jeśli chodzi o prowadzenie. Miałem już okazję jeździć wcześniej Stelsami i to, co mi odrobinę przeszkadza, to duży promień skrętu. Nie jest to może aż tak duża wada, no ale jednak mi odrobinę przeszkadza. Jednak i tak jest dużo lepiej niż na przykład w RM 800, bo tak jak fabryczny ma szeroką bardzo kierownicę i jeszcze gorszy ten promień skrętu niż Stels. Także dla mnie to jest tam nieduży minus. Dużo osób powtarza o zacinających się biegach.
Jednak to dotyczy nie tylko Stelsa, znaczy zaczynających to jest źle powiedziane. Po prostu nieraz trzeba przy wrzuceniu bujnąć kładem lub tam delikatnie gazu dodać. O tym jest już wielokrotnie gdzieś tam widziałem, każdy wspomina. Ja jak na razie, no wiecie, zrobiłem dopiero kilka kilometrów i o dziwo jeszcze mi się to nie zdarzyło, a poprzednie dwa, którymi jeździłem, też były fabrycznie nowe i tam od razu to występowało. Możliwe, że coś poprawili, nie wiem, fajnie jakby tak było. Co jeszcze? Jest podobno tutaj w ogóle inna wyciągarka niż w tych wcześniejszych modelach. Tutaj się nawet sam Damian zdziwił, bo nie dostali informacji, że zostały zmienione, a jednak wyciągarka została zmieniona i jest znacznie szybsza od wersji poprzedniej. Jak będzie z jej eksploatacją, no zobaczymy, tak, okaże się, szczególnie jak dostanie wody. No nie liczę na to, na jej jakoś długą żywotność, no ale na razie jest, działa i zobaczymy jak długo. Co do jeszcze tych rzeczy, co było zrobione przy moim kładzie, jest to mapa tutaj z mocą. Mój od razu dostał od Damiana no trochę koni więcej. Także no, pewnie te z 10 koni więcej ma niż wersja fabryczna, jednak na razie nie wykorzystuję tego, no ze względu na to, że jest na dotarciu i do tych pierwszych 300 kilometrów no będę naprawdę jeździł powoli, poukładam sobie pasek, niech to wszystko się ułoży tak jak powinno. Co jeszcze? Hamulce. Lewa klamka strasznie twarda jest. Podczas hamowania trzeba dość dużo, znaczy do obu klamek trzeba użyć dużo siły, ale do lewej troszeczkę więcej i tak jak na przykład moja córka jeździ, która ma 12 lat, no to jej przy jeszcze małej dłoni jest ciężko wciskać ten hamulec, ale za to hamulec nożny bardzo dobrze zdaje egzamin i ona sobie w tej chwili więcej korzysta z tego nożnego. Co jeszcze? A, jeszcze prowadzenie quada z napędem 4x4.
Często w różnych quadach różnie, różnie to bywa i na przykład tak jak miałem poprzednio Kinga, on był okropny, strasznie wyrywał kierownicę i te prowadzenie z napędem na 4 niestety nawet można powiedzieć, że nie było bezpieczne. Tutaj jak na razie z tych kilku kilometrów, co pokonałem, z tego też niewiele użyłem napędu na 4, jednak zaobserwowałem to, że nie jest jakby odczuwalne to, czy jedziecie na 4, czy jedziecie tylko na tyle. Prowadzenie i odczucie jest jak na razie takie samo. Zobaczę, jeśli coś wyłapię więcej, to najwyżej będę dawał znać. To chyba na razie jest tyle z takich informacji na świeżo, co tutaj mi przychodzi do głowy. Resztę będę dogrywał. Także obserwujcie, hejka.
Posłuchajcie, mówiłem Wam ostatnio na nagraniu, że są też oryginalne narzędzia Stelsa i szczerze mówiąc dopiero je wyjąłem i sam pierwszy raz zobaczę, co tam w środku jest. Także lecimy. No dobra. To ma jakieś kombinerki. Klucz do świec. To fajne urządzenie, bo to jest do pomiaru ciśnienia w oponach. Nie wiem, czy to tak na ogół w quadach jest, jeszcze w żadnym się nie spotkałem. Tu mamy śrubokręt, taki dwustronny. Standardowo 13 i 12, 14, 17, 8, 10 i 2 ampule. Także trochę narzędzi jest, wydaje mi się, że już pół quada rozbierzemy z całym tym zestawem.
Posłuchajcie, odebrałem już stały dowód rejestracyjny. Rejestrowałem go 8 grudnia, a odebrałem 14. Macie tutaj o trochę danych. Oczywiście osobowe zakrywam, niepotrzebne są Wam, ale z takich ważnych rzeczy to macie liczba osób, pojemność, moc, numer homologacyjny, masa własna, no, homologacja ciągnikowa, co i tam jest wyżej wpisane, oczywiście dopuszczalna, a tutaj całe to oznakowanie. Karty w ciągniku nie wydają, więc tutaj jest niepotrzebna. Rok produkcji, obrócimy i tylko tyle co tutaj przegląd ważny no, do końca roku 24.
Także już cały komplecik jest. A zaraz Wam pokażę, gdzie mocuję tablicę rejestracyjną.
Dobra, teraz pokazuję Wam sposób mocowania tablicy rejestracyjnej w Stelsie. Co do tego potrzebujemy? No wiadomo, tablicę i stretch. Stretchem zawijamy sobie tablicę. No i dobra, jest przygotowana. Teraz zdejmujemy siedzenie. To tylne, to główne i mocujemy tablicę rejestracyjną. Dlaczego stretchem? Dlatego, żeby jak w razie się przesunie, nie narobiło jakiegoś zwarcia. I umieszczamy odpowiednio zamontowaną tablicę. Zakładamy siedzenia i jest zrobione tak jak należy.
Słuchajcie, quad stał teraz tydzień czasu.
Hejka.
Zobaczymy, jak mu idzie odpalanie. Jest dzisiaj -6. Przynajmniej tak mi samochód pokazywał.
No jak widać, to strzała. Mamy porównanie Stelsa 850, Can-Ama Outlandera 1000, 19 rocznik. W wersji krótkiej, ale widać różnicę i w prześwicie, i w wysokości, w długości. Jak będzie kiedy okazja, to jeszcze porównamy z Maxem.
W ostatniej jeździe quad jeszcze trochę brudny, ale jakby to mało ważne, przypomniało mi się jeszcze trzy rzeczy, o których chciałbym wspomnieć. Pierwsze może zacznę co do rejestracji. Pakiet ubezpieczeniowy. Pomimo tego, że nie potrzebowałem pełnego, bo tak naprawdę mogłem wykupić samo OC, wykupiłem wszystko, cały pakiet i w przypadku Stelsa, no oczywiście jako ciągnik rolniczy, wyszło 480 zł na rok w PZU, więc nie wiem jak tam, gdzie wy kupujecie i jak was tam kosztuje, ale macie tutaj jakby ode mnie jakąś cenę. Kolejna rzecz, zapomnieliśmy wspomnieć o wspomaganiu kierownicy, ponieważ w Stelsie wygląda to tak, że przy chyba tam 55 na godzinę ono zaczyna się usztywniać. Tutaj Damian Jakby to przerobił, tak to nazwijmy, że te wspomaganie zawsze działa i zawsze tak samo, niezależnie od prędkości. Tak chciałem, jest to oczywiście na moją prośbę. I jeszcze rzecz taka, jeśli chodzi tutaj o plastiki. Nie wiem, jak one będą się zachowywały potem przy spotkaniu z drzewami, czy ewentualnie jak się przewróci. Są one poskręcane wszystkie na śruby. Większość oczywiście, jak wiecie, ma na spinki. No ma to pewnie swoje wszystko plusy i minusy. Spinki oczywiście mają swoje plusy takie, że jeśli zahaczymy o coś, to spinki się rozerwą. No odpadnie najwyżej ten plastik, no ale z powrotem go przyczepimy. No taki minus, że te spinki na ogół później to wszystko lata luźno, no nikt ich nie wymienia co chwilę na nowe. Co do śrub, no wszystko to fajnie wygląda, jest to ładnie skręcone, dobrze spasowane. Jednak nie wiem, jak to się zachowa w przypadku ataku na jakieś drzewo, czy nie będzie to rozrywało plastiku w miejscach, gdzie właśnie są one poskręcane. No ale to wyjdzie w praniu, więc jakby na razie nie ma co tego analizować i widzimy się przy kolejnych nagraniach.
Witam, moi drodzy parafianie. Mamy 24 grudnia. Chcę troszeczkę jakby tutaj coś jeszcze powiedzieć o kładzie i tak naprawdę będziecie mieli już filmik, bo nie chcę gromadzić tego materiału jakoś bardzo dużo. Wydaje mi się, że krótsze relacje będzie się lepiej oglądało. Tak naprawdę no jeszcze wiele nie powiem, ponieważ quad ma na dzień dzisiejszy przejechany dopiero 180 km. Ale to tak jak wspominałem, no niestety tego czasu na jazdę nie jest za wiele. Pamiętajcie, że wszystkie relacje oczywiście będą wrzucane na quadowe bezdroża. Tam też no nie tylko filmy, ale czasami też wrzucę jakieś parę zdjęć i 2-3 zdania. Widzę, że tak jak ostatnio to jest aktywna dyskusja pod postami, tylko prośba taka na spokojnie, bez ciśnienia, nie to, że ja tu coś zachwalam, neguję, czy tego. Rozmawiajmy, żeby tego jak najwięcej było, bo po to jest tak naprawdę, niezależnie od marki, jest to nasza pasja i ma to dawać nam radość, a że powiemy parę zdań lepszych o jakimś kładzie, gorszych, no to chyba normalne, bo nie ma idealnego, więc wypowiadajmy te swoje zdanie, bo chyba o to chodzi, żeby każdy jakieś miał swoje odczucia na temat różnych marek. Co do Stelsa, na razie się fajnie jeździ, no ale wiecie, no jeżdżę, bo naprawdę docieram go, układam pasek, nie przekraczam tych tam 60 paru kilometrów z prędkości.
Także no nie mogę się wypowiedzieć, jak to tak naprawdę będzie funkcjonowało potem przy wyższych prędkościach, jak będzie się prowadził. Na razie zawieszenie jest fajne, przyjemne. Komfort jest naprawdę super, jeśli pod taką jazdę turystyczną, no bo teraz tak naprawdę tylko to robię podczas tego docierania. Więc w porównaniu do quadów, które miałem, no miałem okazję swoje prywatne, które miałem, to Kawasaki, Yamahy, Suzuki i Kymco. To naprawdę z tymi pojazdami zawieszeniowo wygrywa, tak? Nakładowych wspomniałem jakby tutaj do Can-Ama 1000 Outlandera. Porównanie, nieporównanie. No, zawsze możemy się wypowiedzieć, że no posłuchajcie, no wsiadłem na tego quada, no, uważam, że słabo się nim jechało, jeśli chodzi o zawieszenie, o komfort, o takie rzeczy. No to tak chyba możemy wypowiedzieć swoje zdanie na ten temat, tak, że któryś jest lepszy, gorszy, to nie to, że go porównuję jakby tak bezpośrednio, no bo wiadomo, inaczej też będzie do długiego Can-Ama w wersji Max, tak? Ale tu nie chodzi o to, chodzi o po prostu zwyczajne takie odczucia, jak macie, wsiadacie na jakiegoś quada, no i albo wam się dobrze jedzie, albo się źle jedzie. Nie każdy użytkuje pod rajdy te quady, niektórzy tylko jeżdżą i wyłącznie turystycznie w koło komina, więc no też nie można wrzucać, że jak pojedziemy na rajd, to jest dobrze czy źle. Ja osobiście już nie jeżdżę na rajdy, organizuję je, więc też mamy jakby troszeczkę inne przeznaczenie tego quada, bo do objazdu tras, gdzie nie muszę kręcić czasówek, taki pojazd jest w zupełności wystarczający. A przy okazji no, wykorzystuję go oczywiście do jazdy takiej prywatnej, choć mało, bo mało, ale wykorzystuję. Także posłuchajcie, no na razie jeździ się fajnie, ale oczywiście ma tam swoje minusy. Zresztą, znaczy te minusy, o których tak naprawdę zostałem uprzedzony przez Damiana, tak? Bo jakby już miałem kontakt z tymi quadami, wiem mniej więcej, co im tam może dokuczać, albo co jest, tak jak one się zachowują, tak? No bo na przykład jak dodajecie, zatrzymacie się, dodajecie gazu, to za każdym razem jest uderzenie takie jakby ze skrzyni CVT, jest takie stuknięcie. I to wszystkie tak mają Stelsy. Wiecie, no jestem przyzwyczajony jakby do kultury pracy Japończyka, więc tu muszę się po prostu słuchowo tak przyzwyczaić do tego, że ten typ tak ma.
Co do zawieszenia jeszcze, no potrafi tam, zaczął już tam delikatnie skrzypieć na zawieszeniu. Oczywiście o tym też zostałem uprzedzony. No, wspominają co niektórzy o tych elektrycznych sprawach. Tu głównym jest ten czujnik oleju i on został od razu w moim przypadku i na moją prośbę wymieniony na akcesoryjny hermetyczny. Więc ja raczej nie powinienem mieć żadnego problemu tutaj z tym czujnikiem. Na razie też tego nie wiem, bo nie wjeżdżałem aż tyle w wodę. Jak będzie dotarty, wtedy będę go testował tak jak należy. A na razie wszystko bardzo delikatnie. Jeszcze taka uwaga, ostatnio tak już troszeczkę szybciej jechaliśmy z moją córką i na takich nierównościach, takich krótkich, małych dołkach, gdzieś tam jak jechaliśmy między polami, po tych takich dróżkach, ma troszeczkę taką tendencję jakby do delikatnego wyrywania kierownicy. Więc wiecie, no, to, że komfort tu jest fajny, bo wszystkie te nierówności takie poprzeczne, duże, tego naprawdę fajnie płynie po drodze. Tutaj już takie gdzieś tam momentami właśnie przy takiej tej już mocniejszej, agresywnej, gdzieś tam troszeczkę odczuwałem, tak, że nie daje rady tak do końca, ale to też się okaże, zobaczę, jak już będę mógł się przejechać nim z prędkościami 100 na godzinę po takich gorszych drogach. Też się okaże, jak on wchodzi w zakręty, czy brak tego stabilizatora coś tam mu bardzo przeszkadza, bo to też może mieć znaczenie. Teoretycznie w terenie powinno być fajniej, tak, jeśli chodzi o takie jeżdżenie typowe po dołach, ale z małą prędkością, tak, na szybkich już to powinno być odczuwalne, no ale też okaże się, czy to rzeczywiście aż tak bardzo przeszkadza. Na pewno jest tutaj dużo takich elementów, o których byłem uprzedzony, że może to tak chodzić troszeczkę, jak to mówią, siermiężnie. I rzeczywiście tak jest. No tak samo no, nie porównamy tutaj kultury pracy silnika do Can-Ama, no bo rzeczywiście Can-Am no, dużo gładzi to wszystko pracuje, tak, niż tutaj. Ale czy to oznacza, że to jest złe? Nie, no po prostu jest taka tego konstrukcja, a wyjdzie w praniu, czy to po prostu cała ta ruska mechanizacja będzie się potem psuła, czy może jednak będzie to służyło i rzeczywiście można będzie wypowiedzieć też jakieś pozytywne zdanie. Na razie odczucia takie po tych kilku kilometrach no mam jak najbardziej pozytywne.
Nie chcę go już tam na starcie negować i na pewno nie będę tego robić, ale jeśli będę miał do powiedzenia coś takiego naprawdę złego, jeśli będzie coś się działo, to dostaniecie wszystkie informacje, które będę miał do przekazania. Na dzień dzisiejszy wiadomo, no, jakby coś się wydarzyło, to by było dziwne. To już by od razu dyskwalifikowało taki pojazd przy tak małym przebiegu. Jak na razie jeździ, ma się fajnie. Nie wiem, jeszcze nie sprawdziłem spalania, bo to mnie interesowało, ale po prostu już wczoraj jak wróciłem, nie było już czasu, żeby go zatankować, a tak naprawdę zapaliła mi się już rezerwa. Jest właśnie zrobione 180 km zatankowałem do pełna i te 180 km to jest właśnie od tankowania i jest tutaj rezerwa. Niby cały zbiornik ma 30 litrów, nie wiem ile tam jest tylko rezerwy, ale to jak zatankuję, to najwyżej czy jakiegoś posta wrzucę, czy tam gdzieś dogram do jakiegoś filmiku tą informację. A na razie, posłuchajcie, jak będą jakieś pytania, czy jakaś dyskusja, to jak najbardziej jestem otwarty, chociaż sam na razie niewiele co mogę powiedzieć. To są tylko naprawdę takie bardzo pobieżne informacje i nie bierzcie jakoś tego specjalnie tak pod jakąś wielką krytykę, no bo to tylko są na razie takie moje delikatne odczucia, jeśli chodzi o tą maszynę. Że będę relacjonował dalej, pewnie następne coś pojawi się dopiero jak zrobię już ten pierwszy przegląd po 300 km, to mam nadzieję, że i też tak jak i ostatnio Damian coś podogrywa, co jak przebiega przeglądowo, żeby też już uzbierać tutaj do tego materiału. A ja chyba teraz no, zostało tylko mi te 120 km do tych 300, więc już sobie powoli to dokręcę. No i zobaczymy się później, więc dla Was wszystkiego najlepszego, żeby quady się spisywały, było dużo błota, dużo wody i fajnych terenów. Także pozdrawiam i do następnego.